Witam was bardzo serdecznie, moi widzowie, witam was w materiale z Anarchy G G One Block. I od razu wam, widzowie, mówię, że przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, nie miałem jak nagrać go. Za to dzisiaj będą trzy odcinki. Może nie tylko z Anarchii, ale też z innych rzeczy. <coughs> Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę yy, i suba z dzwoneczkiem, jeśli jesteście nowi. No a jeśli jesteście tutaj moimi O G widzami, no to łapeczkę w górę, nie? No i oglądać to. Bo jak zostawicie suba i będzie czterysta subów do końca ferii, robimy jakiś gruby materiał. Więc w każdym razie to tak. Ogólnie widzicie, że mam osiemset ka prawie znowu. Wygasł mi brukowy pracownik, nikt mi go nie kupił. Ciekawostka brukowego pracownika. Ym, kupiłem po taniości i chcę go sprzedać drożej, bo tak działa, nie? Ale nikt mi go nie chce kupić, więc na razie go zostawię po prostu. Może na giveawaya dla was, a może na pra-, no i w sumie, w sumie fajny pomysł, żeby na giveawaya dla was zrobić. Dobrze, idziemy sobie do wyspy i tu akurat widzę, żebyście nie widzieli. Tu za mną bardzo dużo się <laughs> zmieniło. I mówię to całkiem szczerze, bo zmieniło się oj bardzo dużo. <laughs> Więc widzowie, pierw wam pokażę tutaj. No to tutaj mamy nasze minionki. Ostatnio je testowaliśmy. Tu już widzicie, że coś się kroi. Dobrze, widzowie, patrzcie. Tu mamy pierwsze dwa mechanizmy. Yy, dwie, jak widzicie, bambusiarki. W tym materiale też pokażę wam, jak taką zrobić. Jest to bardzo łatwe. Nie zamartwiajcie się, że tu widać jakieś małe... To jest naprawdę łatwe. Tu tworzy się kaktusiarka. Więc tak, bardzo dużo zrobiłem. Jak nie nagrywałem, no bo po prostu no nie miałem jakby, nie miałem jak nagrać. Za niedługo będę dla was więcej nagrywał, bo będę miał więcej tak jakby czasu i tak dalej. Na feriach. Bo teraz nie mam ferii, niektórzy teraz mają ferie, niektórzy nie, nie. Dlatego ja nie mam jeszcze ferii, mam w ostatniej turze. I po prostu no nie mam zbytnio czasu. Ale dobra, to pierw może pokażę wam, jak zrobić taką najłatwiejszą bambusiarkę. I ogólnie też mam dla was konkurs na Discordzie, który się stworzy po tym odcinku. Konkurs o... Du, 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 werble. Du, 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 du. O konkurs o dokładnie sto tysięcy w Anarchia G G na One Blocku. Żeby ktoś nie pomyślał, że na czymś innym. Typu na lifestyle'u. Chociaż tyle mam, jakbym sprzedał itemy. Ale tam akurat nie rozdaję pieniędzy. No więc widzowie. <clears throat> Yy, pokażę wam, jak zbudować taką najłatwiejszą bambusiarkę. Zaznaczę, nie musicie ją tylko na tyle kratek. To nie, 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 żebyście sobie nie myśleli. Możecie ją zrobić nawet dotąd. Tylko jak kto chce. Ja robię mniejsze, bo później zrobię taką wielką, jedną. Jak powiększę już wyspę. Na razie funduszów, no dużo nie mam, żeby powiększać wyspę. No tutaj się tworzy też kaktusiarka. No i przykładowo nie wiem, gdzie ja mam Selwonda. Tu jakiegoś mam. Macie tutaj cztery i pół staka i zarabiacie z tego tysiąc pięćset około. Nie, sześćset dziewięćdziesiąt, sorry. No mało, wiem, że mało, ale no jak już macie trzy takie bambusiarki, no to trochę się zarabia. Najlepsze są takie, gdzie ci, gdzie wam jeździ takie jakby... Nie wiem, jak to wytłumaczyć, no ale w każdym razie to też zrobię. Podejrzewam, że na live, jak odpalę live, jak mi się będzie chciało któregoś dnia. No ale dobrze, widzowie, czekajcie, musimy policzyć, jaki tu jest odstęp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kratek odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu mogę budować, czyli starczy mi miejsca. A to nawet nie muszę dobudowywać. Ach, widzowie, nie w tą stronę. Dobrze. I budujecie sobie jedną taki, jeden taki poziom, o właśnie tak, w taki sposób. Nie będziemy robili timelapse, timelapse'a nie ma sensu, lepiej wam to wytłumaczę bez timelapse'a. Bo w timelapsie to albo mi się dźwięk baguje, bo tak jak mówię, ja nie mam niektórych takich. No i od razu mówię, że jeśli laguje wam tutaj film, to przepraszam za to, no to nie jest moja wina, no to jest wina tego, że nagrywam na laptopie. No jak na kompie nagrywam, jest wszystko okej. No i przepraszam, jak wam laguje, <laughs> od razu mówię, żebyście nie mieli tego za złe dla mnie. Bierzecie sobie redstone'ik, inne te itemy, pistony, te, obserwatory, szkło i wszystko macie. Robicie od razu sobie wagonik z hopperem w środku. To są tanie rzeczy. Wyprodukowanie takiej, no, coś koło kosztuje, nie wiem, z dwu, kilkanaście k to kosztuje na pewno. Koło, czekajcie, poczekajcie, dajcie mi chwilę. Z trzydzieści koła kosztuje takie wyprodukowanie takiej farmy. Jednej, na siedemnaście bloków. I to jest ogółem farma taka, że no jakby przez godzinę na trzech farmach zdobędziecie, powinniście zdobyć tyle, ile zapłaciliście za budowę. Oczywiście też no, ja wam pokażę, jak zrobić taką dowaloną farmę, tylko że to nie w tym akurat odcinku, bo akurat na nią no trzeba mieć trochę funduszy więcej niż aktualnie mam, więc to od razu wam mówię, żebyście się nie zdziwili, czemu teraz tego wam nie pokażę. No po prostu nie mam aktualnie, też chcę zrobić jakiś giveaway.
Na to sto tysięcy zrobię i też no po prostu chcę robić eventy też na serwerze. I za niedługo będzie właśnie pierwszy event. Myślę nad albo eventem jakimś typu... O, widzicie? I tu wtedy jak y, wagonik, o, o, widzicie? On teraz ko- o, o, i widzicie? Jakby on jak się zapełni przynajmniej jednym przedmiotem, to on wtedy staje w miejscu. Widzicie? I teraz to się nie świeciło. Taki jest ten mechanizm. I ten mechanizm robicie w bardzo prosty sposób. Nie, nie, to jest jeden, jedyny mechanizm tutaj. Reszta to jest easy. Patrzcie. Bierzecie sobie komparator. Stawiacie go tak, żeby był do hoppera. Stawiacie sobie blok. Blok, tak. W taki sposób. Tu czerwoną pochodnię. I tu tak. I to jest cały mechanizm, jak jest w tej farmie. Dlatego ja lubię tą farmę budować. Chociaż nie jest ona jakoś mega wydajna, ale ja to buduję dlatego, żeby sobie potestować moje tutaj ogółem umiejętności, plus na tą farmę, którą będę robił ostatecznie około na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt kratek. No to ona akurat nie potrzeba <laughs> takich rzeczy, więc no. Dobrze, teraz tak. Yy, potrzebujemy, widzowie, dirta. Gdzie ja to mam? Tutaj. Wstawia, wchodzicie na to i stawiacie po prostu tak, luźno, pyk, pyk, pyk. Proszę, tak sobie to robicie. Wykopę tym, żeby nie rozkopać jeszcze innych bloków. Pyk. Dobra, teraz tak, tak robicie. <clears throat> Budujecie jak chcecie w sumie. Możecie tu już zbudować, możecie tak oszczędnie. To już wasza wola, że tak to ujmę. Ja, ja wam pokażę taki poradnik mój, najłatwiejszy i najbardziej oszczędzający bloki. Tu wykopujecie, tak żeby najbardziej oszczędzić bloki. No bo jeśli wiadomo, jak ktoś to dla kogoś, jeśli ktoś jest biedniejszy, będzie to budował na anarchii, no to wiadomo, że dla każdego się liczy każdy cent, nie? Chociaż widzę ogółem to powiem tyle, że zarobek z tego jest nawet okej. Po piętnastu minutach sześćset sześćdziesiąt, zaznaczę, to nie jest jakby, nie wiem jak wam to wytłumaczyć. Patrzcie widzowie, tu macie taki mechanizm, nie? I te bambusy można zrobić, żeby na przykład rosły nawet dotąd, tu gdzie jest ta szyba. Tylko zależy jak kto chce, jakby to, to jest łatwy mechanizm, więc można, można go se przedstawiać. Tylko że najgorsze, że to na anarchii są te limity pistonów. No i się tego zbytnio nie opłaca robić, bo patrzcie, widzicie ile tutaj... Plus pistony też są drogie, ale łatwe są w stworzeniu. <clears throat> Tu robicie tak. Tu robicie... Robicie tak. W następnym odcinku pokażę wam, jak się robi kaktusiarkę najłatwiejszą. Tylko pewnie zrobię już tą platformę, bo to nie ma co się na tym zanudzać. Poza odcinkiem. <clears throat> A na odcinku zrobimy te rzeczy praktyczne. I wezmę sobie kogoś może do pomocy, nie wiem. Zobaczę. Stawiacie sobie tutaj tak. I stawiacie teraz tak. Obserwery. Robicie... Boże święty, naprawdę musiałem spaść. Robicie sobie tak, tak. Ważne, żeby tak stały. Strzałka ma być w tą stronę, widzicie? Oj, nie tak, bo to widzicie, to się no tak się różnie stawia, że tak to ujmę, ale to jest raczej łatwy mechanizm, żeby to... Akurat z tymi... Dobrze, że nie ma limitu obserwerów, bo no kolejne płacenie za jakieś kolejne obserwery albo coś, za jakiś limit kolejny, no to... To by trochę obciążało budżet każdego. No ale ja w każdym bądź razie na pewno wiem jedno, że ten, że będę chciał zrobić taką naprawdę dużą bambusiarkę, bo z niej będę czerpał fundusze głównie na odcinki, nie? A w ogóle zastanawiacie się może skąd mam osiemset tysięcy miałem przed chwilą, nie? Robiłem interesy dokładnie w taki sposób, że skupowałem taniej i sprzedawałem drożej. To jest najlepszy sposób na początek. Wystarczy mieć, nie wiem, z pięćdziesiąt koła tak naprawdę i możecie już w ten sposób zacząć robić. Czyli tworzycie sobie taką bambusiarkę, a wczycie jedną noc, zapełnia wam się z cztery pięć skrzynek, macie fundusze i proszę. I możecie sobie przeawczyć całą nockę na takich trzech, zarobić dużo i później skupować taniej, sprzedawać drożej. To jest dobry sposób. No ja się dorobiłem no długo, to znaczy długo, no mam trzy godziny, nie? To nie jest długo. Po prostu robiłem dobre interesy i dlatego. Też jeśli na przykład macie kolegów, to polecam z kolegami grać, bo na przykład jak macie kolegę ogarniętego, no to proszę, ty zbudowałeś i kolega już zbudował też farmę, nie? Czyli macie już podwójnie farmę zbudowaną, no dlatego mówię, że lepiej grać z kolegą, no jak się nie ma, <laughs> jak się nie ma kolegów, to gorzej. <laughs> Ja póki co jeszcze nikogo nie zrekrutowałem do mojej tutaj farmy. Tu robicie tak, czyli zapełniacie każdą kratkę. To robicie jednorazowo, zaznaczę. Nie musicie tutaj później nigdy wchodzić.
Pyk, wracacie sobie na is. Odkładacie większość do skrzyni, bo ja będę później coś jeszcze robił. Yy, nie, nie. I bierzecie jeszcze ostatnią rzecz, robicie. Podchodzicie naokoło środek, siódma, ósma kratka. Stawiacie tutaj tak wodę. Złazicie w dół. Rozkopujecie jeszcze to, bo Teibix nie rozkopał. Robicie tak. Tak. Dajecie dwa torcze. Tu. I tutaj dajecie wagonik. Proszę. No i nasza bambusiarka działa. Czy to jest trudne, widzowie? To już możecie sami określić. Dla mnie jakby zrobienie tego trwa, nie wiem ile, ile nagrywam, widzowie. trzynaście minut nagrywania. Na pewno będziecie wy, widzowie, widzieli lagi, no przepraszam was za to. Na pewno zrobimy jeszcze na live jakieś taką bambusiarkę. W ogóle dzisiaj będzie taki live, ale to zobaczycie. <laughs> No ale to, to raczej późno no, w nocy. No, ale dobrze. Tu zbudowałem w takim razie. Fajnie, ładnie, zgrabnie to wygląda. Możecie tu nie z kobla, możecie tu z czegoś ładniejszego. To już tutaj nie mówię wam z czego. Tutaj też możecie z czegoś ładniejszego. No dirta to akurat nie możecie podmienić. No ale no to według mnie fajna, mało miejsca zajmuje.